Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do recenzji powerbanku od Hama. Jest to model Joy Pro o pojemności 15 600 mAh. Ten serdecznie zapraszam. No i tak pokrótce możemy sobie omówić wygląd i wykonanie całego powerbanku. Jak widzicie, jest to powerbank dość pokaźnych rozmiarów, jest on tutaj dosyć duży. Jest on wykonany z aluminium. Na dole mamy logo firmy Hama, jak możecie to tutaj zauważyć. U góry znajdziemy takie porty jak micro USB do ładowania naszego powerbanku, USB typu C, dwa zwykłe porty USB, z czego jeden jest to port, który obsługuje technologię Quick Charge 3.0, o tym powiem troszeczkę później. Mamy tutaj diody informacyjne o stanie pracy powerbanka oraz nasz przycisk tutaj do uruchamiania po prostu samego urządzenia lub go wyłączenia. Tak więc tak to się tutaj mniej więcej prezentuje. Na dole możemy znaleźć taką tabliczkę z informacjami dotyczącymi powerbanka. Jak możecie zauważyć, mam tutaj wypisane wszystkie informacje dotyczące ładowania naszego powerbanka. No i minimalna pojemność może wynosić 15 300 mAh. Tak więc posiadamy tutaj akumulator litowo-jonowy o pojemności, jak już mówiłem, 15 600 mAh. No i z plusów samego powerbanka jest to fakt, że obsługuje on właśnie szybkie ładowanie. Jak możecie zauważyć, mam tutaj właśnie ten port, który wspiera ową technologię. Jest to Quick Charge 3.0, który pozwala nam na ładowanie urządzeń nawet o napięciu 12 V, tak więc jest to dosyć wysoki po prostu prąd ładowania naszych urządzeń, przez co te urządzenia naładują się stosunkowo szybko. I standardowo, jak dla każdego powerbanka, nie wiem, czy Wy tutaj to zauważycie, mamy cztery diody niebieskie informacyjne o stanie naładowania naszego powerbanka i jedna zielona dioda w tym piorunku oznacza, że używamy szybkiego ładowania po prostu do ładowania naszego urządzenia. No i możemy ładować właśnie z tego portu poprzez Quick Charge'a, z tego portu możemy ładować prądem 2,4 A. Dodatkowo sam powerbank możemy ładować albo przez łącze micro USB 2.0, albo przez łącze USB typu C. Co warto zaznaczyć, również przez to złącze USB typu C możemy ładować samego powerbanka, jak i po prostu urządzenia. Przez to złącze możemy po prostu podłączyć, tak więc relatywnie mamy trzy porty do wykorzystania, co jest naprawdę bardzo fajną liczbą portów i jak za cenę tego powerbanka jest to naprawdę dosyć fajne udogodnienie, że możemy aż tyle urządzeń po prostu podpiąć. Sama sprawność naszego powerbanka jest to okolice, myślę, że tak 12 000 mAh. Na pewno, jak wiecie, to te straty na pewno powstają po prostu w wyniku ładowania. Tak więc pełnej pojemności nasz powerbank i tak nie odda dla ładującego urządzenia. Ale myślę, że jest to wynik jak najbardziej ok i nie ma się tutaj do czego przyczepić. A teraz zaprezentuję Wam, jak wygląda szybkie ładowanie.
Sam smartfon, na którym zaprezentuję Wam działanie tego szybkiego ładowania, jest to Samsung Galaxy S7, który obsługuje ładowanie wersji 2.0, tak więc nie jest to ta najnowsza technologia, ale spokojnie powerbank też obsługuje te starsze wersje szybkiego ładowania, tak więc bez problemu możemy używać właśnie tego typu rozwiązania. No i podłączamy sobie najzwyklejszy kabel USB do naszego powerbanka i wystarczy, że po prostu podłączymy i powerbank automatycznie wykryje, że smartfon jest ładowany. Jak możecie tutaj zauważyć, mamy ikonkę ładowania baterii. Dodatkowo tutaj na dole możemy mieć informację, że mamy szybkie ładowanie. Jak mówiłem, jest ono w standardzie 2.0, tak więc tak to się tutaj mniej więcej prezentuje. A na samym powerbanku mamy informację w postaci tego, że nie wiem, czy tutaj to zauważycie, świeci tutaj w tym takim piorunku zielona dioda informacyjna o tym, że po prostu odbywa się ładowanie. No i tak w zasadzie przechodząc do podsumowania, mogę Wam wymienić takie moje subiektywne plusy i minusy samego powerbanku. No to plus będzie to na pewno fakt tego, że sam powerbank jest dosyć dużej pojemności, mamy tutaj ponad 15 000 mAh. Dodatkowo sam powerbank, jak już widzieliście, obsługuje Quick Charge 3.0, tak więc możemy sobie po prostu ładować szybciej nasz smartfon. Dodatkowo niewątpliwym plusem jest tutaj obecność portu USB typu C. Jak możecie zauważyć, możemy go sobie wykorzystać. No i kolejnym aspektem będzie to wykonanie samego powerbanka. No i jest to też również fajna kwestia, bo jest on cały wykonany z aluminium. No i dodatkowo to jest fakt ceny, bo cena samego powerbanka wynosi w okolicach 100 zł, nawet troszeczkę taniej jesteśmy w stanie go dorwać, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo fajna cena jak za tego typu produkt i za te funkcje, jakie on po prostu sobą reprezentuje i to, co oferuje. No a do minusów, no to mogę zaliczyć fakt, że po prostu podczas ładowania sama konstrukcja się nagrzewa, no mamy tutaj aluminium, dosyć spory prąd tutaj jest po prostu przez niego przechodzony, tak więc ma prawo się po prostu ten powerbank tutaj nagrzewać. No i fakt tego, że dosyć długo się ten powerbank ładuje, no po prostu musimy go kilka godzin poładować, no co w zasadzie jest chyba zrozumiałe, no bo mamy tutaj dosyć dużą pojemność, przez co ten powerbank musi się po prostu kilka godzin poładować do pełna, żeby osiągnąć te 100% swojego naładowania, ale dzięki temu możemy kilka razy po prostu go następnie użyć, żeby naładować nasze urządzenie. No to myślę, że to by było wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!